Ciii. Jaka tu jest cisza. Wyobraź sobie, że na początku świata nie istniał żaden dźwięk. Pan Bóg wypowiedział słowa: niech się stanie. Światłość, woda, sklepienie, ciała niebieskie i ziemia, na której wszystko żyje. Pan Bóg stwarzał świat wśród nocnej ciszy. Tak samo jak śpiewamy w kolędzie, Pan Jezus narodził się wśród nocnej ciszy. Na kartach Ewangelii Pan Jezus uciszył wzburzone morze. Sam o sobie powiedział, że jest cichy i pokorny sercem. A w gronie błogosławionych w kazaniu na górze wymienił cichych, którzy posiądą ziemię. Posłuchaj fragmentu Ewangelii o 8 błogosławieństwach.
Do dzisiejszej pracy potrzebne będą biała, czerwona, beżowa kartka, nożyczki, klej, pisak.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie.
Ojciec Bartłomiej powiedział, że powinniśmy być cisi. Dzisiaj zrobimy pracę, która będzie nam o tym przypominać. Najpierw na czerwonej kartce rysujemy usta, natomiast na białej rysujemy dłoń, w której wystaje jeden palec. Teraz dokładnie wycinamy po liniach. Wycięte usta naklejamy na białą kartkę. Następnie rękę naklejamy na usta tak, żeby nam symbolizowała ciche, zamknięte usta. Zamykamy usta paluszkiem.
Pan Jezus dał nam 8 błogosławieństw, abyśmy naprawdę byli szczęśliwi. Jednym z nich jest błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Cisza zaczyna się wtedy, kiedy człowiek przestaje mówić i hałasować. Człowiek trwający w ciszy może uważniej się przyjrzeć. Takie przyglądanie się w modlitwie to adoracja. Człowiek, który jest cicho, potrafi słuchać. Słuchamy uszami, a mówimy i milczymy ustami. Mamy dwoje uszu i jedne usta. Po to, aby więcej słuchać niż mówić. Jesteśmy trochę podobni do domu. Zazwyczaj są jedne drzwi do wchodzenia i wiele okien. Bądź cicho, posłuchaj. To znaczy tyle, co otwórz okna, niech wpadnie trochę światła i świeżego powietrza i zamknij drzwi, aby nic nie uciekło. Pan Jezus w tym błogosławieństwie pragnie Cię zapytać, co Ci łatwiej przychodzi? Słuchanie czy mówienie? Niech Pan Jezus pomoże nam rozwijać w sobie błogosławieństwo, abyś był cichy i pokornego serca, tak jak On.